Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i dzisiaj muszę się zająć sprawą, o którą mnie męczycie od dawna. Tak, dokładnie. Chodzi o piosenki na temat Five Nights at Freddy's oraz ich przeróbki i tak dalej. Przepraszam was, że długo nie było filmiku z FNAFa właśnie w tym stylu, gdzie opowiadam coś na dany temat, ale obiecuję, że już do tego powracamy. Jednak zacznijmy na samym początku od angielskiej piosenki Most Londyński wali się oraz filmiku z tym związanego.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Zatem piosenka ta pochodzi z roku tysiąc siedemset czterdziestego czwartego i jak widzieliście, ktoś na YouTube odwrócił ją i wyszło My Kill All. Jest to bardzo zabawny przypadek, gdyż słyszenie w odwróconych słowach piosenki tekstu My Kill All oraz całej tych reszty tekstów, o których mówił autor filmiku, jest niczym innym aniżeli efektem placebo, czyli wmówieniem sobie, że coś, co nie istnieje, tak naprawdę ma miejsce. Sam fakt, że piosenka powstała w roku tysiąc siedemset czterdziestym czwartym, tysiąc siedemset, to jest wow, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt lat temu, oraz to, że szansa, iż Mike jest odpowiedzialny za zabójstwo dzieci, e, jest równe praktycznie zeru, powinno to całkowicie wykluczyć tę teorię, jednak nadal bardzo często o tym piszecie. Drugą piosenką, o której będę mówić, jest film od The Living Tombstone. Jest to druga ich piosenka na temat FNAFa, teraz ją słyszycie właśnie w tle. Ogólnie sam teledysk i wszystko jest stworzone absolutnie genialne, bardzo mi się to podoba, jednak błędów w ogólnym rozpracowaniu fabuły jest mnóstwo i myślę, że to zostało stworzone celowo, żeby piosenka lepiej brzmiała, żeby wszystko się rymowało i żeby opowiedzieć ciekawą historię. Chociażby ilość dzieci przy minigierce Go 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 się nie zgadza, czy jakiekolwiek wspomnienie o matce, skąd się to wzięło i tak dalej. A cały tekst, jak mówiłem, jest stworzony po to, aby dobrze brzmiał i opowiadał ciekawą historię, lecz każdy z was, kto się interesuje właśnie tą fabułą, sam powinien dojść do wniosku, że bardzo dużo rzeczy się nie zgadza. Jednak co nie zmienia faktu, że sam film jest naprawdę super. Sam film jest naprawdę super. Jak wiem, w Polsce ktoś też tworzy piosenkę na temat FNAFa już bardzo długo i się nie może zebrać, żeby jej dokończyć i myślę, że wy wiecie, jaka to jest osoba i powinniście ją o to pospamować. Jednak tymczasem ja kończę. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć następnym razem. Słyszałem bardzo, że oczekujecie jakiegoś filmiku na temat Mangla. Jest bardzo ciekawa rzecz na temat tej postaci, odnośnie dźwięków, jakie ona wydaje. Mogę zrobić na ten temat film, piszcie w komentarzach, jeżeli chcielibyście. A tymczasem pozostawiajcie łapki w górę, komentarze, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!